Lek jest to substancja lub zbiór substancji, które będą wpływać na organizm i będą go zmieniać. Przede wszystkim leki dzielimy na leki te, które są na receptę i te, które są bez recepty. Leki, które są na receptę, są zabronione, jeżeli chodzi o reklamowanie przez osoby, które mają wykształcenie medyczne, lekarzy czy też osoby znane. Leki, które widzimy w telewizji w reklamach, są to leki, które możemy kupić w aptece bez recepty. Podstawowa różnica między lekiem a wyrobem medycznym jest taka, że leki, te, które są na receptę, musi przepisać lekarz. Wyrobem medycznym możemy między innymi nazywać akcesoria, oprogramowanie czy też sprzęt. Wyrobem medycznym są na przykład plastry, które są wszystkim znane i tak naprawdę każdy może kupić je w aptece. Podstawowa różnica między lekiem a wyrobem medycznym jest taka, że zarejestrowanie leku jest dosyć trudne w Polsce, natomiast wyrobem medycznym są na przykład suplementy, różnego rodzaju kapsułki, czy też inne produkty, które możemy kupić w aptece, na przykład lizaki dla dzieci albo syrop. Aktualnie bardzo często wyrób medyczny określany jest coś między lekiem a suplementem. I to jest ta najważniejsza różnica pomiędzy lekami a wyrobem medycznym.